Kochane dzieci, ukochani w Chrystusie siostry i bracia. Piękny i ważny cud, o którym dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, o rozmnożeniu chleba. Zobaczcie, jak było 5000 samych mężczyzn, to zobaczcie, pewnie jeszcze drugie tyle było kobiet, jak nie więcej, i jeszcze pewnie dzieci. Tak jak teraz jesteśmy tutaj w kościele, to jak to mówią, chłopów jest mniej trochę, kobiety zawsze jeszcze więcej, więc to był naprawdę spory tłum ludzi, którzy, jak słyszeliśmy dzisiaj, zostali nakarmieni przez Jezusa 5 chlebami jęczmiennymi i 2 rybkami. Pierwsze czytanie też mówiło o rozmnożeniu chleba za czasów proroka Elizeusza i tak można byłoby znaleźć więcej. Przed Elizeuszem był prorok Eliasz i była pewna wdowa w Sarepcie Sydońskiej, do której trafił właśnie prorok i powiedział, żeby dała mu coś się napić, a przy okazji niech mu zrobi mały podpłomyk. Ona mówi, nie mam już chleba. A on wtedy powiedział, dzban mąki się nie wyczerpie. Miałem ostatnią garść mąki, jeszcze nie zostały i troszkę oliwy w naczyniu. Mówi, dzban mąki się nie wyczerpie i ta oliwa się nie skończy, aż Bóg znowu ześle deszcz na ziemię. Tak powiedział Pan Bóg Izraela. I tak też się stało. Przez dłuższy czas z tego właśnie tej końcówki, resztki mąki i tej odrobiny oliwy, ona mogła przyrządzać posiłek i dla samego proroka, dla swojego syna i dla siebie. Ale jeszcze wcześniej widzimy naród wybrany, który idzie przez pustynię, wielotysięczny, kilkaset tysięcy osób. I teraz Pan Bóg karmi ich manną z nieba. Przez 40 lat jedzą ten pokarm, a kiedy zbrzydł im już sama ta manna i chcieli mięsa, to codziennie przylatywały przepiórki i tego mięsa też mieli pod dostatkiem na pustyni. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i nie tutaj jest problem, że Bóg czegoś nie może. Bóg może. Ale ważne jest, co my robimy z tymi cudami, które w naszym życiu się dzieją. Bo każdy z nas na pewno mógłby się pochwalić różnymi sytuacjami, w których sam stał się świadkiem jakiegoś cudu. Może inni tego nie widzieli, ale dla nas to było ważne. Kiedy o coś się prosiliśmy głęboko z serca Pana Boga, kiedy może udaliśmy się na pielgrzymkę na Jasną Górę i tam ofiarowaliśmy te nasze prośby, kiedy z różańcem w ręku, kiedy odmawiając tą nowennę pompejańską, czy jakieś inne modlitwy, kiedy nieustannie wołamy do Pana Boga i dzieją się rzeczy wielkie, Pan Bóg wysłuchuje tych naszych błagań, wtedy dzieją się cuda. I te cuda są, były, są i będą. Ale zobaczcie, tak jak z innymi rzeczami, można wszystko widzieć tak, jak się chce i interpretować tak, jak się chce.
Jak się to człowiek chce to rozumieć. I tak samo można wyciągać wnioski dobre albo niedobre. I kiedy poczytamy do końca tę dzisiejszą Ewangelię, widzimy, że kiedy ludzie zrozumieli, co się stało, a Jezus dał im to zrozumieć właśnie po to, że kazał zebrać te pozostałe ułomki, które zostały. Oni by się nawet nie zorientowali, co się wydarzyło, gdyby nie to, że pamiętali, że było 5 chlebów i 2 ryby, a koszów ułomków zostało 12 napełnionych. I kiedy widzą, co się dzieje, to chcą porwać Jezusa, żeby go obwołać królem. I my też byśmy chcieli mieć takiego Pana Boga. Panie Boże, ja ci paciorek, tu, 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 mam, nie? Panie Boże, ja chcę to, tu paciorek tamtego, czy dwa różańce odmówię sobie, tak raz, dwa, tego. Jest, nie? O, to by było, Pan Bóg jest, to by było wtedy fajnie. Ale nic z tego. Pan Bóg tak nie działa. I właśnie dlatego Jezus też ucieka od nich, schowa się, idzie na miejsce pustynne dalej, osobno. Oni potem, o tym będziemy słyszeć w kolejnej niedzielę. Kiedy oni go tam znowu znaleźli, do niego przychodzą, zaczyna im mówić słowa trudne. A czy my jesteśmy gotowi na słowa trudne? Kiedy Jezus od nas też będzie wymagał, kiedy wymaga od nas dawania świadectwa, kiedy wymaga od nas tego, byśmy stawili czoło problemu. Czy wtedy jesteśmy równie chętni, by przyjąć Jezusa, czy będziemy tak, jak ci ludzie potem zaczynają odchodzić, bo im się już przestaje to podobać? Gdyby było tak, że jak rzeczywiście, kochani, jak chodzisz do kościoła, jak się modlisz, jak robisz wszystko tak, jak trzeba, to się wszystko w życiu układa, to byśmy się tutaj w kościele nie pomieścili. Znowu tak jak kiedyś, jak pamiętają starsi ludzie jeszcze, że kiedyś było tak, że przed kościołami, jeszcze przed wejściami trzeba było specjalne głośniki montować, bo ludzi się w kościele nie mieścili, bo tyle ich przychodziło na mszę świętą. I dzisiaj byłoby tak samo. A dlaczego tak nie jest? No właśnie. Bo Pan Bóg nikogo do niczego nie zmusza. Pan Bóg daje nam okazję. Pan Bóg stawia przed nami wyzwanie i mówi, dasz radę, jestem przy Tobie, wystarczy Ci mojej łaski. Jednak jakże często my sami z tego rezygnujemy, bo chcemy nie wiadomo czego i tak się nakręcamy tylko, a potem życie weryfikuje to wszystko, te nasze prośby, takie myśli, te nasze pragnienia, tego, co byśmy chcieli i tak potem sobie odpuszczamy i potem już tak żyjemy z dnia na dzień, tylko się nakręcamy, denerwujemy, tak narzekamy, tak wzdychamy, tak oceniamy innych, nie? To tak jak jest ten znane takie powiedzenie, że potem siedzą, nic nie robią, kawę sobie zrobią, piją, palą papierosy, jeszcze tam jakoś piweczko do tego, o właśnie, a ten to się powinien podzielić tam, o tamci też powinni się podzielić, nie? Bo z nami, bo my nie mamy, nie? Na takiej zasadzie właśnie. Tu naprawdę, kochani, właśnie nie o to chodzi.
Tak jak nie chodzi o to, że musimy być idealni, bo nie będziemy. Nikt nie jest idealny. I Pan Bóg wcale nie wymaga tego, żebyśmy byli idealni, ale wymaga od nas wytrwałości. Po to są przeszkody, żeby je pokonywać. Po to są wyzwania, że jak raz nie wyjdzie, to spróbuję inaczej. I jeszcze bardziej wołam: Panie Jezu, ratuj, pomóż. Inaczej mi się nie uda. A my jesteśmy bardzo często podobni do takiego dziecka, któremu ojciec w tym takim klimacie jeszcze właśnie tej ziemi świętej, czy w ogóle tego wschodu, jeszcze w dawnych czasach, kiedy nie było kranów, nie było instalacji takiej tej wodno-kanalizacyjnej, tylko gdzieś tam była studnia i trzeba było przynieść wody ze studni. Mały chłopiec poszedł z wiadrem, no i był wielki kamień i próbował jakoś tam sobie poradzić, żeby ten kamień odsunąć i wody nabrać. I nawet był cwany, bardzo inteligentny. Próbował brać, jak nie szło go zepchnąć, bo był za ciężki, próbował go podważyć, robił nawet dźwignię, wiecie, jak to tam podstawiał kamień, jakiś drąg, próbował z większym naciskiem, żeby mu się coś udało. I nic, nie dał rady. Przyszedł taki zniechęcony do ojca i mówi: tato, nie da się, próbowałem wszystkiego. Na pewno wszystkiego próbowałeś, mówi ojciec? Tak, próbowałem wszystkiego. Na co ojciec mówi: nie, nie próbowałeś wszystkiego. Jak to nie? Bo mogłeś jeszcze poprosić o pomoc mnie. To jest właśnie, kochani, to, że my często o tym zapominamy, żeby poprosić Pana Boga o pomoc. Chcemy się, nie wiem, czasami przed Nim wykazać, żeby co, przyszedł, pogłaskał, że dobry jesteś czy dobra. To tak nie działa. Albo nie działa też to, że diabeł sobie w pewnym momencie nas odpuści, powie, że już nie ma co tu robić, bo my jesteśmy tak do Pana Boga przylgnięci, że już nas nie oderwie, więc on sobie odpuszcza. Nie, tak nie powie. Do końca życia będzie przy nas i będzie nas próbował od Pana Boga odciągać. Ale właśnie chodzi o to, byśmy w tej drodze nie ustawali, byśmy umieli wyciągać właściwe wnioski. A to, jakie wnioski wyciągamy, zależy od tego, w jaki sposób patrzymy. Kiedy patrzymy miłością, tak jak uczy tego Bóg, kiedy chcemy dawać siebie, kiedy chcemy pomagać, kiedy chcemy służyć, potrafimy to dostrzec i potrafimy się zachwycić i z tego chociażby dzisiejszego cudu wywnioskować, że przecież Pan Bóg dobrze wie, że potrzebujemy jeść, że musimy pić, że musimy się coś ubrać, że musimy gdzieś mieszkać. I zresztą w innym miejscu w Ewangelii Pan Jezus o tym mówi. Ojciec wasz niebieski wie, że tego potrzebujecie. Ale szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam przydane. A jakże często właśnie to jest takie tłumaczenie, bo ja muszę na chleb zarobić. I wszystko inne poświęca, bo ja muszę na chleb zarobić. No i w końcu masz tego chleba i co? Ale już zostajesz sam, bo szukając chleba dla siebie, zapomniałeś, że obok ciebie są bliscy.
Ale kiedy masz w sercu miłość Jezusa, to potrafisz podzielić się kawałkiem chleba, malutkim nawet, i się wszyscy najedzą, tak jak dzisiaj w Ewangelii. To jest, kochani, coś przedziwnego. Kiedy widzimy Jezusa i potrafimy się Nim zachwycić, to zaczynamy dostrzegać, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli chociaż my słabi jesteśmy, jeżeli będziemy współpracować z Jego łaską, to i my jesteśmy w stanie wznieść się na wyżyny. Ale możemy też widzieć ten świat z perspektywy czubka swojego nosa i szukać wygody. Tak jak ci ludzie zobaczyli, że ich nakarmił Jezus, no to najlepiej obwołać Go królem. Niech wszystko robi za nas, nie? Niech wszystkim da wszystko, niech wszyscy wszystko mają. No jakby słuchać komunistów, oni też tak. To na to musi być, na to musi być, na to musi być, tutaj z tym trzeba, ale skąd to wziąć? No tym trzeba zabrać, tym trzeba zabrać, tym trzeba zabrać, bo my musimy mieć. No. To nie tędy droga. To jest właśnie, kochani, takie myślenie i szukanie, przerzucanie odpowiedzialności na innych. Tymczasem tu chodzi o to, że ja mam się zaangażować, bo każdy z nas o swoje zbawienie będzie walczył i walczy. To nasze życie jest takim właśnie egzaminem. Czy my rozwijamy się, czy też nie. Bóg nikogo do niczego nie zmusza. To jest to, co właśnie w prologu Ewangelii Janowej, z którego fragment dzisiaj słyszeliśmy. Jezus mówi, słowo przyszło do swoich, a swoi go nie przyjęli. Bo oni chcieli czegoś innego. Ale tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Jeżeli więc i my przyjmiemy Jezusa, który jest potężnym prorokiem w mowie, którego słowo zawsze przynosi owoc, jeżeli będziemy z Nim współpracować, jeżeli przyjmiemy Go do swojego serca, bo będziemy tego chcieli, to będzie nasze przekonanie i będziemy o Niego walczyć każdego dnia. Jesteśmy w stanie wygrać ze złym duchem. W chwili pokusy będziemy w stanie wybrać właściwie. Bo nie oszukujmy się, kochani, ale zły duch będzie przy nas i będzie ciągle próbował nas od Pana Boga odciągnąć. Będzie przede wszystkim prowokował. Będzie prowokował, tak jak prowokował chociażby kiedy się rozpoczynała w tym roku olimpiada. Tym widokiem obrazoburczym ostatniej wieczerzy. I można się nakręcić, ale diabeł właśnie na to liczy. Bo to nie jest tak, że ci ludzie, którzy tam to robią, że to oni, powiedzmy, ich teraz by trzeba było nie wiadomo co im zrobić za to. Nie. Diabeł się w ogóle nimi nie przejmuje. On ich wykorzystuje, ale nie o nich mu chodzi. Chodzi o nas, żeby nas jeszcze odciągnąć, żeby w nasze serca wlać ziarno nienawiści, żeby ono zaczęło tam się rozwijać.
I żeby nas od środka zniszczyć. Zło trzeba zwyciężać dobrem, ale jesteśmy w stanie to czynić tylko wtedy, kiedy zaufamy Jezusowi. Że wcale nie chodzi o to, żeby wszystkim udowadniać, że jesteśmy najlepsi, najmądrzejsi. Bo jak ktoś nie chce tego uznać, to i tak tego nie uzna. I potem jedni mówią swoje, drudzy mówią zupełnie coś innego i nigdy się nie... Potem się cieszą, a bo mu powiedział. No to <laughs> powiedział jak powiedział, czy mu powiedziała, nie? To z drugiej strony tamci będą odwrotnie to widzieć. Te same sytuacje, ale będą oceniać zupełnie inaczej, z innej perspektywy. Więc tu wcale nie o to chodzi, by jeden drugiego na siłę przekonał. Nikogo na siłę nie przekonamy. Ale mamy dawać świadectwo tego, że jesteśmy wierni Jezusowi. Nawet wtedy, kiedy przyszłoby nam oddać życie za Jezusa. Tak było właśnie w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Ci, którzy decydowali się na bycie chrześcijanami, liczyli się z tym, że nawet i życie trzeba będzie oddać. Ale wiedzieli, że Bóg daje im dużo więcej. On jest Panem życia i śmierci. I nie bali się tego zrobić. I słuchajcie, ta ich odwaga, kiedy oddawali swoje życie, chociażby na arenach, ona była tym zaczynem, zasiewem pod nowe nawrócenia. Ludzie, którzy przyszli się pobawić, zobaczyć, jak chrześcijanie giną w tych tak zwanych cyrkach, kiedy widzieli, że oni się wcale nie boją, jeszcze śpiewają hymny ku czci Jezusa, któremu zaufali, zaczęli się zastanawiać, skąd oni to mają. I zaczęli się tym interesować, zaczęli szukać i oni później odnajdywali Jezusa. Ważne jest, byśmy i my o tym pamiętali, że kiedy pozwolimy Jezusowi wejść do naszego serca, On zaspokoi nasze pragnienia. Zmieni się nasza mentalność. Dlatego tak ważna jest Komunia Święta, bo to rozmnożenie chleba jest takim, właśnie jak słyszeliśmy we wstępie do mszy świętej, takim nawiązaniem właśnie do Eucharystii. Jezus daje nam siebie, daje nam pokarm, dzięki któremu mamy życie. Pokarm, który jest dużo bardziej skuteczny niż ten, który jedli Izraelici na pustyni przez 40 lat, a poumierali. Bo kto spożywa ten pokarm, to ciało Jezusa Chrystusa, będzie żył na wieki. Wierzysz w to?